Cześć! Witajcie na moim kanale. Dziś zabiorę Was do przytulnej, artystycznej sypialni, która łączy naturalne materiały, subtelne kolory i kreatywne akcenty. To przestrzeń idealna do relaksu i wyciszenia, pełna harmonii i inspirującego klimatu. Jeśli marzycie o sypialni, która emanuje spokojem i artystycznym urokiem, ten odcinek jest dla Was. Zaczynajmy! Drewniane łóżko i warstwowa pościel. Centralnym punktem tej sypialni jest niskoprofilowa drewniana rama łóżka, która wprowadza do wnętrza naturalny i minimalistyczny charakter. Łóżko zostało ubrane w ciemnoszarą pościel, która dodaje głębi, oraz warstwowe poduszki zielone aksamitne i teksturowane beżowe tworzące przytulną kompozycję. Neutralne ściany i leśne dekoracje. Ściany pomalowano na miękki neutralny odcień, który nadaje wnętrzu spokoju i harmonii. Na jednej ze ścian zawieszono duży obraz o tematyce leśnej. Ten element dekoracyjny wprowadza do przestrzeni artystyczny akcent oraz nawiązuje do natury. Wiklinowe lampy wiszące. Z sufitu zwisają wiklinowe lampy wiszące, które rzucają ciepłe światło oraz misterne cienie na ściany i sufit. Ich organiczny design idealnie wpisuje się w artystyczny charakter sypialni, dodając jej wyjątkowej atmosfery. Bujne rośliny doniczkowe. Przestrzeń wypełniono bujnymi roślinami, takimi jak monstera czy bluszcz ivy. Rośliny umieszczono na drewnianych stojakach oraz w wiszących donicach, co wprowadza do wnętrza świeżość i harmonię inspirowaną naturą. Detale dekoracyjne. Na łóżku rozłożono czarny dzianinowy koc, który dodaje tekstury oraz podkreśla przytulność przestrzeni. Na rustykalnych drewnianych pniach ustawiono świece, które emitują miękki blask. Te detale tworzą ziemistą i spokojną atmosferę idealną do odpoczynku. Ogólna atmosfera. Całość emanuje ciepłem, spokojem i artystycznym wyrazem. Połączenie naturalnych materiałów, subtelnych kolorów oraz roślin sprawia, że ta sypialnia jest idealnym miejscem do relaksu w otoczeniu inspirujących detali. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Do zobaczenia!